Jeśli jesteś tak samo jak ja, totalnie zakręcony na punkcie motoryzacji, to powinieneś subskrybować ten kanał. A zabiorę Cię na niezwykłą motoryzacyjną przygodę. To tu zobaczysz niezliczoną ilość motoryzacyjnych projektów. To tu zobaczysz wszystko, co najnowsze w motoryzacji.
Jeżeli macie ambicje jeżdżenia samochodem, który będzie przynosił Wam mnóstwo frajdy, który będzie miał takie sportowe ambicje, ale nazwijmy to sportowymi ambicjami, znaczy on dostarczy Wam mnóstwo sportu, ale nie dostarczy Wam za dużo osiągów. Ale w sumie pod koniec dnia, czy te osiągi są naprawdę najważniejsze, czy to jak czujemy się, jak przeżywamy każdy kilometr, każde dodanie gazu, każdą zmianę biegów i wszystko to, co się dzieje dookoła. A na to nie chcecie jeszcze wydać walizkę pieniędzy, bo nie chcecie kupować samochodów za setki tysięcy złotych, to od zawsze, no dobra, no nie od zawsze, tylko od 30 lat. Jest coś, co jest maksymalnym pewniakiem. A tym pewniakiem jest Mazda MX-5. Samochód, który jest... Kurde, on jest tym samym, czym jest dla Porsche 911. Jest dokładnie tym samym, czym dla Mercedesa jest G-klasa. Samochód, który jest absolutnym symbolem. Symbolem tego, jak powinno się zbudować małego roadstera. Wiecie, to jest taka kategoria samochodów, które u nas w Polsce troszkę zniknęły. Troszkę one gdzieś tam się zapodziały, one bardziej działają przede wszystkim w Wielkiej Brytanii, bardziej we Francji, w Stanach Zjednoczonych czy chociażby w Azji. Kategoria małych, dwuosobowych roadsterów. Kiedyś niezwykle popularna, szczególnie w Wielkiej Brytanii, która była ojczyzną tego typu samochodów. Włosi przecież mieli Alfa Romeo Spider. Ta Alfa Romeo Spider była wyznacznikiem do budowania pierwszej Mazdy MX-5. Ona była też takim samochodem, który był odnośnikiem do tamtej konstrukcji. To jest takie trochę połączenie brytyjskiego roadstera z tego dawnego z włoskim roadsterem Alfa Romeo. I tak powstała Mazda MX-5. Tyle, że Japończycy zrobili coś innego. I powiem Wam, że absolutny majstersztyk i czapki z głów dla Mazdy, bo oni stworzyli ten samochód po prostu popularny. Bo po raz pierwszy zbudowali małego roadstera i pokazali, da się zrobić ten samochód tak, żeby on nie tylko był ozdobą, ale żeby był absolutnie od początku do końca w 100% użytkowym samochodem. Samochodem, który będzie jeździł, który będzie robił setki tysięcy kilometrów, nie tylko funcarem, ale takim, którym możesz ujeździć użytkowo, ale za każdym razem, kiedy wsiądziesz do niego, to będziesz miał uśmiech na twarzy. I z Mazdą MX-5 jest trochę tak jak z G-klasą czy z 911, że oto, moi drodzy, najnowsza Mazda MX-5. No i właśnie dokładnie to chcę Wam pokazać, że Oko, które nie zna wszystkich generacji Mazdy MX-5, powie, no okej, ale wygląda tak samo jak poprzednia. Tak, tak wygląda tak samo. Ma oczywiście delikatnie pozmienione lampy, jest parę dodatków, jest beżowy dach, natomiast cały czas ten samochód jest po prostu ikoną. Piękne jest to, że Robert, pokaż to. Zobaczcie, mamy sportową furę, która jest na szesnastkach. No już dzisiaj wszystkie samochody sportowe mają osiemnastki, dziewiętnastki, dwudziestki, tak. Nie, jest na szesnastkach. A wiecie dlaczego mi się to podoba? Bo jeżeli będziecie chcieli nią upalać i sobie jeździć po torze, a Mazda MX-5 do tego się świetnie nadaje, żeby w ramach takiego weekendowego przejazdu pojeździć sobie, poprowadzić ten samochód, to będzie zużycie opon takie, że sobie kupujecie za kilka stówek kolejne opony i jedziecie dalej. O, w tym przypadku mamy Yokohamy japońskie. No więc wszystko idealnie się zgadza, z matching jest. O, zresztą Yokohama ma dwa sporty do MX-5 i które są fajne, sportowe, wyczynowe i w ogóle absolutnie diametralnie zmieniają ten samochód i jego prowadzenie. I mamy auto, którym będziemy mieli mnóstwo zabawy, które nie będzie drogie w tej eksploatacji, bo hamulce się nie będą zużywały też tak, bo samochód jest potwornie lekki. On waży około 1000 kg w zależności od wyposażenia. Pokażcie mi, który dziś samochód z tych nowych kategorii będzie ważył tonę. Niektóre poniżej tony, niektóre tuż powyżej tony, ale 1000 kg jest w ogóle coś, co dzisiaj w motoryzacji jest niespotykane, więc macie szesnastki, macie tonowy samochód i samochód, którym jeździ się na co dzień. Zobaczcie, to jest akurat słabe, że otwieranie bagażnika jest w tym miejscu, jest to jakieś takie nie do końca naturalne, ja za każdym razem jego szukam i no to można byłoby pokombinować. Ale bagażnik niespełna 150 litrów. No nie jest wielki, no jakby jak wyjeżdżacie z dziewczyną na wakacje, to trzeba się spakować w torbę Ikei albo w miękkie torby i wrzucić je tutaj, no bo on nie do końca jest ustawny. Zobaczcie, jest taki kwadratowy. No ale umówmy się, jak patrzysz na ten samochód, to wybaczasz mu naprawdę mnóstwo, mnóstwo fajnych takich rzeczy, bo troszkę też inaczej patrzysz na perspektywę tego samochodu. Bo ja wam mówię, że jest super, super fajny, super fajny, super fajny, ale jest jeden smuteczek. Straszny. Silnik Mazdy MX-5 zawsze był genialny i zawsze uwielbiałem te silniki, bo one się wysoko kręciły i mają taką swoją własną charakterystykę na tych... Czekaj, gdzie to się układa tu? Na tych podwójnych wałkach, jakby one w ogóle, zobaczcie, to też jest fajne. Ten silnik wygląda. W ogóle on jest, cały czas jest ładny, tu nie ma płyty położonej, tylko cały czas jest na tych dwóch wałkach, te ceweczki, które są wstawione po środku. Taki silnik trochę przypominający stary klasyczny Alfa Romeo, super, jakby dla mnie jest super. Niestety jest 1.5.
Były 2 litry. W konfiguratorze na obecny dzień jeszcze one występują, dwulitrówki, ale z tego co wiem, już dziś dwulitrówki nie są dostępne. Jest 1.5, bo spełnia normy emisji spalin. 132 konie mechaniczne, 1.5 motor, tona, no jakby to wystarcza, ale diametralnie zmienił się sposób jazdy tym samochodem. Tamten miał nieco ponad 6 sekund do 100 km na godzinę dwulitrówka, czyli już było tak, że robisz jakby, no ten ma ponad 8 sekund do 100 km na godzinę, więc ten czas trwa. Nie mówię wam o emocjach, bo to jak jedzie, to zaraz wam pokażę, ale strasznie szkoda. Znaczy, powiem wam tak, gdyby ktoś nie jeździł dwulitrówką, to ten 1.5 jest ok. Dla tych, którzy jeździli dwulitrówkami, kurde, ten 1.5 to będzie trochę mało. Dobra, najważniejsza rzecz w tym samochodzie. Jazda, jedziemy. Fajny jest ten mazdowy panel, którym bardzo szybko na przykład wyłączasz trakcję albo włączasz sobie tryb sportowy. Tutaj mamy wyłączenie, tutaj mamy tryb sportowy. Wyłączasz sobie start and stop. Wyłączasz sobie te wszystkie ostrzeżenia, które piszczą cały czas za każdym razem, kiedy gdzieś chcesz wyjechać, więc robisz to po prostu jednym przyciskiem i jest to fajne i jest to bardzo wygodne. Wiecie, co jest piękne? Pokaż deskę rozdzielczą. Patrzcie na to. Mamy 2000, właściwie prawie 25 rok. Też to widzicie? Strzałka obrotomierza. Jezu, jak fajnie, że jest strzałka obrotomierza. Jest normalny prędkościomierz, który również jest normalną strzałką. I zobaczcie, można? Można. Jest elektronika, która jest wkomponowana przepięknie i uważam, że to jest w ogóle wzór absolutny do naśladowania. Pokażesz, Robson? Pokaż ten zegar po lewej stronie. Mamy elektronikę, która jest wkomponowana w zegary. Masz tam normalny wyświetlacz, który tam wam wszystko będzie pokazywał i wszystko robił. Jest super, jest taki, jaki powinien być. Ale obrotomierz czy prędkościomierz jest po prostu normalny, klasyczny. Super, co? Strasznie mi się to podoba. Z funkcjonalności jest oczywiście wyświetlacz, który jest, uważam, że w 100% wystarczający, wielkościowo jest super. Śmieszne jest to, że on, zobaczcie, nie jest dotykowy, ale jak włączymy Apple CarPlay, już jest dotykowy. Znaczy to jest w ogóle patent Mazdy i on jest jakby naprawdę bardzo, bardzo ciekawy, że to w ten sposób działa. Z funkcjonalnością, no to jest na przykład to, że nie mamy tutaj żadnego schowka, ani nic. Czyli to nie jest najbardziej takie funkcjonalne, użytkowe auto. Mamy tutaj oczywiście kieszeń, nie wiem, na telefon, ale jak widzicie, już mój się tutaj nie mieści, bo jest za duży pod żadnym kątem. Schowek, który jest, to jest tutaj i jest na monety i co najwyżej na klucze i to jest wszystko, co można tutaj zmieścić. Po bokach też są? Nie, po bokach też nie ma, ale fajnie. Tu mamy malutki schowek. Pach.
I jak mamy, ci, którzy jeżdżą Mazdami MX-5, o tym doskonale wiedzą, że jak jest taka pora jak teraz, czyli jeździmy z zamkniętym dachem, raczej go nie otwieramy, to możemy jeszcze użyć dużo, dużo rzeczy tu. Tu jest dosyć duża przestrzeń na włożenie dodatkowych elementów. O, ale to tylko i wyłącznie w momencie, kiedy dach jest zamknięty. Natomiast jest jakby wszystkie wady możesz wybaczyć w jednym momencie. Czekaj, będzie słychać? Położę tak. To, jak siedzisz w tym wozie, jaką masz pozycję za kierownicą, jaki masz widok, jak kładziesz tą rękę w tym miejscu i jak pod ręką jest ta skrzynia biegów, która ma bardzo krótki skok, jak precyzyjnie wchodzi ci ten bieg 1, 2, 3, 4, 5, 6, to wszystko powoduje, że w Mazdzie MX-5 czujesz się jak w żadnym innym samochodzie. W żadnym innym samochodzie, który by tyle kosztował. Oczywiście to jest tak, że kiedyś te samochody jakby były troszkę bardziej dostępne, dzisiaj wszystkie samochody zdrożały, więc najtańsza Mazda MX-5 to jest około 140 tysięcy złotych, ale tak czy siak nadal za te 140 z nowych samochodów nie znajdziecie większego fancara niż Mazda MX-5. Dobra, jedziemy. No i to jest dokładnie to, o czym Wam mówię, bo jakby tych emocji w środku nie będziecie mieli w żadnym innym samochodzie. Tego, jak przekłada się ten bieg, tego, jak on reaguje na skręt kierownicy, tego, jak on reaguje na dodanie gazu, bo ten silnik jest połączony fizycznie, mechanicznie, z manualną skrzynią biegów, mechanicznie, z mostem z tyłu. To wszystko powoduje, że jak w żadnym innym samochodzie jesteś w stanie czuć to wszystko dokładnie tak, jak jest. Ten widok tych błotniczków, które są na boki wyciągnięte, z zewnątrz tego nie widać, ale kiedy siedzicie tu, to jest to coś, co powoduje, że czujecie się absolutnie wyjątkowo, a jedziecie samochodem, który kosztuje tyle, co Opel Corsa. Wiecie, to jest piękna motoryzacja, która oczywiście nie jest funkcjonalna. Na upartego da się tym jeździć na co dzień. Wszyscy miłośnicy Mazda MX-5 powiedzą wam, oczywiście to jest najlepszy samochód świata. Nie mają racji i mają rację, bo najlepszy jest w tej radości jazdy, bo nawet jak go projektowali, to było założenie takie, że ma być miejsca wystarczająco, a nie ma być przestronnie i dużo. Ma być wystarczająco dla dwóch dorosłych osób. I taki dokładnie jest ten samochód. Jest wystarczający. Jest świetny. Można oczywiście zamówić wersję z miękkim dachem, taki jak jest tu, albo z dachem twardym, albo z dachem automatycznie zakładanym. Miękki dach, ręcznie składany, to jest kwintesencja Mazda MX-5.
To jest to, że samochód jest najlżejszy, najprostszy i jest najfajniejszy. Nie przeszkadza to składanie, bo to składanie i rozkładanie zajmuje pyk, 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 pyk. Jak zamawiacie, zamawiajcie Mazdę MX-5 z miękkim dachem. Tak, jest troszkę bardziej głośno, bo nawet jak macie tam zamknięty dach, to słyszycie, co się dzieje dookoła, bo jest kabrioletem, tak? Jest troszkę bardziej głośny, ale nie w jakiś sposób taki wyjątkowo uciążliwy. A z drugiej strony, kurde, to jest Mazda MX-5, ona ma dawać i dawać wam te doznania. Nigdy w życiu nie powiedzielibyście, że to jest samochód, który ma te 8 sekund do 100 km na godzinę, albo jak zaczniecie nim jeździć, to zrozumiecie, że osiągi nie są najważniejsze w tym wszystkim. Że nawet jeżeli ma te 8, mówicie, okej, ma te 8. Oczywiście szkoda, że nie ma tej dwulitrówki, bo ta dwulitrówka powodowała większy moment obrotowy, to, że on jechał tak z płuca, ten 1.5 Skyactiv, to jest około tam 150 newtów niestety, więc czy w tej dawnej motoryzacji to byłaby pewnie wartość niesamowita. Dzisiaj jest to wartość żadna. Dziś trzeba ten samochód, znaczy da się normalnie jeździć tak jak ja teraz jeżdżę, ale również robi się to o 7000 obrotów i przechodzi. Super! Powiem wam, że jadę i nieważne, że mam za mało mocy w porównaniu do tej dwulitrówki, ale jadę i mam naprawdę duży uśmiech na twarzy. Jak to jedzie, jak to się zachowuje, jakie to jest fajne auto. I nie powiedziałem wam na koniec najważniejszej rzeczy. I nie jest to wbrew pozorom link do Mubi, bo link do Mubi znajduje się oczywiście w opisie i to jest stówka zwrotu za wybrane ubezpieczenie i taki własny link z stówką za każdą tak zwaną polecajkę maksymalnie do 2000 zł. Ale gdybyście mieli na przykład, wyciągnęli z Mubi te 2000 zł, 2100, no bo jeszcze sami zawrzecie ubezpieczenie, to jest 2100 zł, które teoretycznie jesteście w stanie mieć czysto gotówkowo od Mubi. To za te 2100 zł zrobicie tym samochodem naprawdę mnóstwo kilometrów. Dlaczego? Bo ten 1.5 jest tak cholernie ekonomiczny, że w normalnym użytkowaniu, jadąc tym samochodem normalnie w trasie, no spokojnie, w miarę ekonomicznie, ale jesteśmy w stanie spalić tym benzynowym motorem 5 litrów na 100 kilometrów. Nie przesłyszeliście się, naprawdę on potrafi spalić jako benzyna 5 litrów na 100 km. Więc nawet ten mały zbiorniczek, 45 litrów, powoduje, że zasięg tego samochodu nagle okazuje się gigantyczny. Więc zobaczcie, to jest coś, co zostało zatracone w dzisiejszej motoryzacji, czyli ta lekkość budowy samochodów. A zobaczcie, co za tym idzie. Ile za tym idzie fajnych, dobrych rzeczy, bo ta lekkość to jest lżejsze zużycie, bo począwszy od opon, przez hamulce, po wszystkie inne rzeczy, po spalanie, które w tym przypadku jest, kurde, takie, że aż z przyjemnością wjeżdżasz na stację i kupujesz sobie kawę zamiast co chwila tankować.
Czy da się jeździć zimą kabrioletem? Da się jeździć zimą kabrioletem. Nie wiem, czy wiecie, że Mazda MX-5, czy w ogóle najwięcej kabrioletów w Europie, wiecie gdzie jest. Wiecie czy nie? Bo nie są to Włochy, bynajmniej. Nie jest to Hiszpania, bynajmniej. Wielka Brytania. Bo tam faktycznie jakby to w związku z tym, że tam pada, jest szaro zimno, jak się tylko pojawia okazja, to trzeba czerpać w 100% wręcz garściami, czerpać radość z jazdy, więc te kabriolety jakby są tam kompletnie inaczej doceniane. Poza tym jakby też warunki pogodowe, wbrew pozorom, jak jest 40 stopni na plusie, to jazda kabrioletem fajna jest po bieszczadzkich trasach, a nie stania w korkach, więc tak czy siak, jeżeli chcecie jeździć po mieście i jak jest totalny upał i stać w korkach, to wtedy i tak najczęściej zamyka się ten dach i włącza się klimatyzację, ale w tym materiałowy dach nadal świetnie wygląda i jest totalnie, totalnie fajnie, sexy samochodem.